Siemanko, siemanko, tak szybko, witam u mnie na kanale BrodaUK. E, no znowu lunch i znowu jem, mam czas i znowu już coś trzeba robić. Dzisiaj kurczak, warzywka i taki sos pikantny, raczej pikantny. E, mam, mam trzy sprawy. Właściwie takie błahe, dla jednego błahe, dla jednego nie błahe. Po prostu mam takie trzy, coś chcę powiedzieć wam. I tak sorry, że tak zbiegło, ale postaram się mówić klarownie, czysto i szybko i na temat. Hmm. Pierwsze. Nie wiem, czy śmiać, czy płakać. Dostałem, ostatnio patrzyłem na socialblade, jak tam mój kanał wygląda, jak kan- kanały innych moich kolegów youtuberów wyglądają, się rozwijają, jakie są statystyki w ogóle. Ten, kto zna, zna ten, tą stronę socialblade, wie, o czym mówię, więc nie będę więcej dalej o tym mówił. No i sprawdziłem mój kanał. No i patrzę, ku mojemu zdziwieniu, mój kanał jest zakwalifikowany do kanałów edukacyjnych. Jest moje BrodaUK, kanał edukacyjny. No i właśnie, słuchajcie. Ja nie wiem, czy cieszyć, czy płakać. Ja nawet, ja nawet wybiegając w przyszłości, mój kanał, tak jak sobie wyobrażałem, jak to może być w przyszłości, w ogóle nigdy nawet nie, nie, nie brałem do, pod uwagę takiej opcji, że będzie mój kanał przez kogoś uznany za edukacyjny. Właśnie nie wiem, czy to uznają ludzie odpowiedzialni za kontrolę kanałów, czy to sztuczna inteligencja jest taka, na tyle jest mało inteligentna, że tak to stwierdzili. Nie wiem. Także jak to jakiś youtuber jest, albo ktoś, kto się zna, zna na tych rzeczach, jak to zrobić, żeby z, z tego właśnie, z tego właśnie zaszu, zaszu, zaszufladkowania wyjść? Czy należy zrobić inny film, że tak powiem, anty, antyedukacyjny, w sensie zupełnie z innej beczki, inny content, bo jak wiecie, ja trochę mieszam, mieszam contenty, ale nie spodziewałem się tak, takiej opcji. Czy po prostu zostawić to, bo może to jest akurat pozytywna rzecz, może akurat to jest na plus, może to, to powinno mi schlebiać, a nie, że tak powiem, utrudniać dalszy rozwój mojego kanału. To takie jedno. Jak ktoś, jest, ktoś się zna, socialblade, zobaczcie, tak to mam, jak ktoś się zna, czy to lepiej zostawić, czy to, czy to gorzej, trzeba to zmienić content, czy, czy po prostu cieszyć się, czy płakać. Na przyszłość, jak to będzie. Drugie. Jak mi się zapominałem. Mm. A, słuchajcie. Już byłem tak blisko, już. Słuchajcie, ja kanał robię hobbystycznie i w ogóle, tak każdy wie, tutaj nie tłumaczył, no czegoś tam uciekłem, coś mi to pomogło. No i akurat pomagam innym, czyli faktycznie coś może być w tym, w tym edukacyjnym.
No i wczoraj śmiałem, śmiałem, wyskoczyło mi, no, mam trzy tysiące siedemset godzin, czyli zostało mi trzysta godzin, żeby już kanał zaczął być prawdziwym kanałem takim profesjonalnym. No i dzisiaj patrzę rano, już trzy tysiące pięćset, czyli dwieście godzin mi uciekło, czyli jakiś, jakiś, jakiś film był godny uwagi, miał dużo wyświetleń, nawet nie sprawdziłem, który miał dwieście godzin wyświetleń, ale już ten rok minął, czy dzień przeskoczył i kolejne dwieście godzin mi zabrało, czyli ja jak zrobię krok, dwa kroki w przód, cofam się o jeden krok w tył i tak sobie pomyślałem, zupełnie na spontanie, naprawdę dzisiaj o tym myślałem tylko w pracy przed chwileczką, jakieś pół godziny przed wyjściem na lunch. Słuchajcie, jeżeli ktoś u was jest, jeżeli ktoś z moich odwiedzających, komentujących uważa, że mój, mój kanał jest na tyle ciekawy, fajny, może taki, nie wiem, jakiś pozytywny, że czasami do mnie wpada i komentuje, to może ja bym nie oddawał tak, może nie, to nie jest prośba, tylko po prostu taki pomysł. Może któryś z was odwiedzających odważyłby się któryś z moich filmów, który tam uważa właśnie za taki, który jest fajny, cool, albo który go zainspirował, albo właśnie na który wpadł na mój kanał, gdzieś na swoich social mediach udostępnić po prostu, tak z ciekawości, żeby w różnych częściach Polski, świata, żeby, żeby te zasięgi po prostu gdzieś tam komuś się wyświetliły wię-, więcej, ilo-, w większej ilości niż, niż to się dzieje w Anglii i w Polsce. Bo uwierzcie mi, ja na moich znajomych, prywatnych znajomych z Nottingham i w ogóle, z Nottingham, ja nie mogę liczyć. Oni nigdy mi nie, to nie jest zarzut ani nic, tylko to jest fakt. Nigdy mi żaden znajomy z, z Nottingham nie skomentował, oprócz jednej znajomej. Ale reszta takich ziomków, co, co niby z nimi byłem blisko i w ogóle nigdy nikt mi nic na kanale nie skomentował i nigdy nikt mi nic nie udostępnił ża-, żadnego mojego filmu. Nie to, że od tego są znajomi w ogóle przyjaciele, żeby to, to robili, ale to też o czymś mówi. Więc jeżeli mogę prosić obcych oso-, o-, obce osoby, czyli was, abyście, może nie prosić, abyście po prostu kiedyś z własnej nieprzymuszonej woli udostępnili film któryś tam, który właśnie, na który się natknęliście, który, z którym dzięki temu filmowi zostaliście ze mną. Byłbym bardzo wdzięczny i miło by było, gdybyście się napisali w komentarzu, bo i tak jesteście, jesteście anonimowi, ja was nie sprawdzam, bo nie mam jak. Jaki film, jaki film udostępniłeś i dlaczego? To było bardzo dla mnie miłe i budujące. W sumie to chyba tyle chciałem powiedzieć. Coś jeszcze chciałem, ale jak zwykle nie wiem. A!
I szykuje się kolejny trip. Mam takie do was pytanie. Co byście zrobili? Wrócili z powrotem na Teneryfę, objechali ją wzdłuż i wszerz, już bez tych takich chodzeń po, po lotniskach, po samochód, tylko po prostu od razu samochód wziąć i chodzić. Na trzy noce. Czy na wyspę obok, mniejszą, dużo mniejszą, jedną z, chyba z najmniejszych z tego właśnie, z tego, z tych kanaryjskich wysp, czyli Lanzarote, też na trzy dni. Czy zupełnie gdzie indziej, na wschód północny, do Rygi. Też na trzy dni. Co byście zrobili? I to wszystko by się, było, by się odbyło albo marzec, albo kwiecień. Także dziękuję wam za uwagę. Także to social, socialblade, także jak ktoś się zna, czy to dobrze, czy to niedobrze, że jestem gdzieś tam zaszufladkowany. Wiadomo, że każdy kanał gdzieś tam jest zaszufladkowany, ale ja nigdy w, naj, w, naj, naj, w naj takich najważniejszych snach nigdy nie przypuszczałem, że ja będę mógł gdzieś być przez kogoś umieszczony w półce z kanałami edukacyjnymi. Także taka ciekawostka. Może to się już zmieniło, nie wiem. Content poszedł po prostu w tą stronę. No i drugie. Jak macie jakieś ochot-, jak macie ochotę, albo macie taki gest, byście zrobili u siebie w mediach, na Facebooku czy jakichś innych mediach, któryś z moich filmów na moim kanale, e, byłoby bardzo fajnie, byłbym bardzo wdzięczny, ponieważ łapiąc tego króliczka, on mi się zawsze, ca-, cały czas oddala i to jest taki jakby dla mnie wewnętrzny challenge. To jest, to jest taki mój challenge. Co będzie później, jak ja już, jak już przejdę te cztery tysiące godzin i zacznie ten kanał być już monetyzowany, to już inna historia. Ja w ogóle tak daleko nie wybiegam. Kiedyś wybiegałem, teraz już nie wybiegam, bo wiem, że to jest ciężkie. Bo nie robię afer, u mnie nie ma afer, skandali, dram, u mnie nie ma na kanale takich rzeczy, po prostu widzicie, jak jest, no, <laughs> jest edukacja. Eee... Także to trochę jako, jako challenge, chcę po prostu złapać tego króliczka, który mi ucieka, ale myślę, że z waszą pomocą, z to swoją, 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 kiedyś dogonimy tego króliczka razem, wspólnie, dzięki właśnie tobie. No i trzy, gdzie byście pojechali? Jeszcze raz Teneryfa, Lanzarote, czyli wyspa sąsiednia, najmniejsza z tych wysp, wysp kanaryjskich, czy całkiem gdzie indziej, północny wschód, Ryga. Tam, gdzie jest zimniej. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo serdecznie, czule. Zbychu, Monster. Zaraz mnie wyczeszę. Będę zaraz wyczesza-, wyczesany. No i pistachios. Najlepsze orzeszki, jakie kiedykolwiek Bóg wymyślił i natura stworzyła. Także ja się tutaj mm, pochłaniam tymi rzeczami. Dziękuję jeszcze raz za, za to, że w ogóle wpadasz do mnie, że mnie oglądasz, że masz cierpliwość.
Ja jeszcze ostatnio chciałem właśnie powiedzieć. To takie popularne, że ludzie czasami tak naprawdę za bardzo biorą wszystko do tego. Pamiętajcie, nie bierzcie tego wszystkiego, co widzicie, co słyszycie, nawet u mnie, jako jeden do jednego. To, że ja tak mówię, że tak do was przemawiam i to, że coś nagrywam i to to, i to tamto, to naprawdę pokazuje ułamek jednego procenta z mojego życia, z mojej, z mojej codziennej rutyny życiowej. <clears throat> I nie wszystko się przekłada tak naprawdę na to, co widzicie. Ja po prostu staram się mówić grzecznie, miło, nagrywać rzeczy, które mnie, że powiem, mi się podobają, ale czy to naprawdę można, można postać zarysować? Można oczywiście, niektóre cechy charakteru wychodzą. Ja mówię to, ile by się nie udało, to i tak wszystko wychodzi. Pewnie u mnie jakieś tam cechy charakteru widzicie. Ja też je dostrzegam, oglądając film, który nagram, bo ja powiem wam, ja zawsze, ja, ja zawsze oglądam film, który nagram, nawet ten będę oglądał jeszcze raz. Tak już mam i tak mi pewnie zostanie, po prostu tak dla, dla, dla swojego spokoju, świętego spokoju, czy warto, czy nie warto, ale przeważnie właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć filmów, które nagrywam, które obejrzę, daję na YouTube'a, bo skoro miałem jakiś pomysł, skoro chciałem gadać, skoro chciałem nagrać, czyli godziłem się z tym, a ja już wiem, jak ja wyglądam, wiem, jaką mam gębę, wiem, jak mówię, z głosem już się oswoiłem, więc to już dla mnie nie robi różnicy, tak jak kiedyś powiedzmy było trzy lata temu, cztery. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Betonowy Zbychu, koszmarny, rzuć brzuch, e, e, Maniek Rambo, Ryszard Kubiak, pozdrawiam was serdecznie i czule. I tyle. Dziękuję za nowe odwiedziny, komentarze i subskrypcje. To tyle w sumie. Zostańcie z Bogiem, z czym tam tylko chcecie, w co tam tylko wierzycie. Tylko bądźcie dobrymi ludźmi, bo dobro wraca. Powiedział Broda, kanał edukacyjny. Frrr. No trzymajcie się.